Dum, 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 dum. Dum, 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 dum.
Dobra, wystarczy, już się nabiegałeś, zaraz będzie Slender i szukaj 8 kartek. Witam wszystkich bardzo serdecznie. No, presents, no niech się pojawi napis Slender. Slender, no. O, collect all pages. Dobra, z tej strony John Garett i są ze mną moi znajomi,
Których nie musisz nawet nazywać.
których nie muszę nazywać, oni po prostu są i będą wydawali dźwięki. Znaczy, będziecie pisali w komentarzach pozdrów ich, a jeśli ktoś napisze, że zżynam od jakiegoś PewDiePie'a, to się wkurzę. Tylko dlatego, że on z jedyną poprzeczkę, jaką zawiesił, to w darciu mordy. Jego to nawet Rojo nie przebije. Taka prawda. Czekaj, mikrofon sobie, o, bliżej postawię, będzie wygodniej.
Scary.
Uuu.
No ale dobra, jak macie...
Tutaj scary tree tutaj.
Gdzieś tu jest drzewo to pieprzone, takie wykrzywione, nie?
A skąd wiesz, że to jest?
Nie wiem. Nie wiem, idę sobie po prostu. To jest chyba to, to jest to drzewo? Chyba tak. Tak, bo jest takie creepy.
Bo nie ma liści.
No creepy takie.
A nie, ma liście, czyli to nie jest.
To chyba nie to, nie?
Straszne drzewo nie ma liści.
No, ale i tak spojrzę. Może mnie znajdzie. Grzyb. No, dawaj. Grzywaczu. Gimper, chodź tu. Wiem, że Gimper też był w tym lesie. Może mnie Gimper znajdzie.
Chyba jego ciało znajdziesz.
O, patrzcie, czy to są kible?
To i to je? To jest dopiero straszne.
Ja tam nie chcę wchodzić. Jak tam...
Pierwszą, nie, najlepiej pierwszą kartkę zdobyć właśnie tu, bo jak się spawni.
No, tylko że jak mi wyskoczy od razu tam, to nie wyjdę.
Tu jest kartka.
Nie wyskoczy ci, dopóki nie zdobędziesz kartki, tak się.
Nie, to nie jest kartka.
<sighs> Dobra. Pomysł na grę Slender zaczerpnąłem z CD Action, żeby nie było.
Albo nie, że... Może też opadł.
What the fuck.
Coś się tego.
Ja pierdzielę. Ale ten sufit strasznie ciulowo wygląda.
No bo to jest tak naprawdę tylko takie.
Ej, no wytyf, shading się spieprzył? Może tego mam się bać.
To i to ja się może lepiej.
Wow, ale pierogi mi się odbił.
Spektakularne.
Ej, co to było?
Napol był ładny. O. Bełt.
Kurde, kartka, nie chcę.
Jest kartka.
Nie mogę uciekać. Czekaj, przybliżę.
Ua.
Dzięki za support dźwiękowy. 13. Naprawdę, jestem z ciebie dumny.
Posolimy ci coś.
Nie, żadnego solenia. To, że ci pierogi wtedy przesoliłem, to było tylko tak dla jaj.
Ale po co się chwalisz przed wszystkimi?
Nie przed wszystkimi, tutaj nikogo nie ma.
Pascal po prostu gotów.
Kartka jest na jeden na lokację, tak
Wiem, ale ja chcę go znaleźć, żeby się nie bać.
A kogo?
No Slendera, Slender. Ten bez mordy, no, żeby się bać. Strach jest spoko.
Szczególnie jeśli chcesz się bać.
Ja się nie chcę bać.
O, masz spoilery.
Kontenery. Czy tam jak to się nazwać? No bojlery. Zaraz będzie. No. Gdzie jesteś, Mendo? No zaraz wyskoczy.
No nie ma nic.
No bądźcie cicho, proszę was, ja się staram skupić i nie bać.
No jest kartka, nie no to już mam dwie.
Jest karta.
O, zaraz wygrasz.
I później... No, wątpię. Leave me alone.
Nie.
Leave me alone.
Zbieraj.
Ej, co jest? Latarka mi chyba pada. On zaraz będzie mi wyskakiwał.
A jak ci padnie latarka, to co wtedy?
No to będzie coraz gorzej widać, bo z tego co czytałem, to chyba latarka słabnie z czasem.
Słabnie.
Ale się też dzień zaczyna robić z czasem, więc...
Właśnie dzień to raczej nie jest okej.
No, żeby tylko. Pierdziele, nie lubię chodzić po takich lasach.
Ja będę jestem sympatyczny.
Marcin! Przestańcie, bo jeszcze wyskoczy.
<laughs>
Dobra, wystarczy, było śmieszne. Dobra, nie jest śmieszne.
Nie masz twarzy.
No, zmieniam się w Slender.
No prędzej ja jestem Slenderem, bo ja nie mam twarzy.
No tak, John Garett.
John Garett bez mordy.
O, nie
Ej, co tutaj tak pusto? Czy tutaj coś jest?
Tak, Scary Tree.
Albo Slender.
Ja nie widzę żadnego.
Nie.
Ściana!
I karteczka!
Wygra.
Dobra, to jest szczęśliwy run. Będę musiał się odwrócić, co nie?
Tak. Co mamy? Co mamy?
No to tyłem odejdź.
Don't look or it takes you. Nie macie Mendo, nie ma. No, muzyczka się robi. Pal się.
Jesteś lepszy od Roya, on zrobił dwie kartki tylko.
Ale i dar japę?
<laughs> Dary, ja pierdolę, będzie ja pierdolę, nigdy więcej.
Dobra, ja na razie nie krzyczałem jak dziewczynka i nie klnąłem, więc...
Ten filmik?
No.
Dobra.
Też?
No.
Dobra, super.
Jest co?
Czekaj, czy coś się z ekranu... Nie, może mi się wydaje.
Tak, to ekran. Psuje ci się.
Daj mi spokój.
Nie odwracaj się.
No nie zamierzam, ja nie jestem jednym z tych głupich, co myślą, że to jest takie ciekawe spojrzeć za siebie.
Spójrz na swoje łóżko. O kurwa.
Dobra, ocenzuruję to. Spoko.
Kika. Ale spójrz za siebie, naprawdę.
Będzie cenzura.
Może nie za siebie, tylko tak na łóżko.
Na łóżko, na łóżko. Spójrz teraz.
Ja pierdzielę! Ten garnitur!
Ja to wymyśliłam, ja to wymyśliłam.
Ale to jest naprawdę chore, że garnitur u mnie wisi na łóżku. A ja go nie wsadzałem do szafy?
Nie.
Nie.
No to całe szczęście, bo było jeszcze bardziej creepy.
No,
Ale taki garnitur jako Slenderman, no bez kitu.
no naprawdę.
Jeszcze taki długi.
To weź maska do nibusa
No, maskę to już wtedy...
Nie, bo to wtedy się jest to.
A mam pomysł, może kiedyś zrobię vloga, tylko będę miał maskę i jak zdejmę maskę, to się przekonacie, że jestem takim Slendermanem bez twarzy.
Nie.
Czemu on mi ani razu nie wyskoczył?
Bo
Nie lubi cię. Pochnął się.
on wie, że się go spodziewasz.
Tak.
Nie, nie patrzę za siebie, nie patrzę za siebie.
Nie patrz na siebie.
Nie będę, to jest najgłupsza zasada.
Nie patrz na swoje łóżko.
A tam za sobą, za tobą idzie, tak? Cały czas.
Nie, nie wiadomo, on może się pojawić.
Nie, nie, on się pojawia. On się pojawia. Na przykład teraz może się pojawić za drzewem.
Nie wkurzaj mnie.
Albo za tym drzewem.
Nie wkurzaj mnie.
Okej.
A za
Oby ten silos pojawił się. Jest silos.
Silos?
Tak, silos.
No to ile tego?
Najgorszy będzie tunel. O matko.
A ty jeszcze nie znalazłeś tej na drzewku.
No bo drzewka nie mogę znaleźć, jestem ślepy. Błagam cię, nie bądź tu Slender, ale karteczka może być.
Jest karteczka.
Jest!
Jej.
Help would be appreciated.
No, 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 no!
No, no. Dobra, wystarczy. No to idziemy.
Jesteś w połowie drogi.
No.
Szybcio.
Żebyś tylko na mnie nie wyskoczył. Bez mordy.
Mi się wydaje, że wygrasz.
No może dlatego, że ja jestem Slenderem i sam na siebie nie wyskoczę.
<laughs>
O, za oknem idzie ta menda. Nie lubię jej.
Tak.
Ale nie mów jej nazwiska, nie wolno podawać danych osobowych, jeszcze mnie pozwie menda mała.
Siatka, uważaj.
No nie, nie, bo przy siatce jak się będę trzymał, to będę miał później przesrane.
Dokładnie tak.
Z dala od siateczki.
Wejdź w
O, nie, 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 nie patrzeć za siebie też nie mogę. Dobra, pójdę bokiem. Kurde, no gdzie ty jesteś, Mendo?
Widzę was.
Tutaj mogę patrzeć? Mogę? Mogę.
Czyli jednak cię przyhaczył do siatki.
Chciał Menda. Co jest, coś się z ekranem dzieje?
<laughs>
Czym się... Nie, tu jest siatka, to patrzę tu.
To siatka. Spokojnie.
Kurde, gubię się.
Garett.
Luj.
Chilluj, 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 dam radę, dam radę. No znowu siatka!
No tak, tak.
To co, ja idę w stronę siatki?
Bo to jest kwadratowe pole. Ogrodzone siatką.
Dzięki CD Action za tę grę. Naprawdę, dzięki.
Ale ty wiesz, lokowanie produktu, będziesz musiał dać odpowiednią adnotację.
Nie będę musiał. No to gdzieś, niech mnie pozwą.
W sumie darmowa reklama, więc...
No niech się cieszą. Niech się cieszą, że ich subskrybuję i czytam, hahaha. Subskrypcja to taki żart, żart, żart kiepski bardzo. No znowu jestem!
25 FPS.
To jest niemożliwe. No 25 FPS-ów. Zdecydowanie lepiej. Niby nie ma 30, ale narzekać nie będę.
Dobrze, nie poniżej 24.
Na początku chyba było mniej, ale podczas nagrywania jak sobie obejrzę ten film, znając życie, nie będzie tak źle. Ale jak bez nagrywania jest 70, to jest dobrze. Dobra. Jest tak pusto jakoś.
Nie wiem, czy to cień, czy to brudny monitor.
Nie irytuj mnie.
<laughs>
Chyba brudny monitor.
Też tak będzie.
No i wygrałaś po prostu internet. Czekaj, naprawdę? Nie.
Nie cześć, bo jeszcze bardziej zawrócisz.
O ja! Ja nie mogę, ty, bo się to zrobiło.
To trzeba... O, ścierek.
Dobra, z jakąś ścierką. Ja.
Ja mam taki specjalny.
No to będę miał taki celownik z mojego kciuka.
A twarz Slendera się pojawia, której nie ma.
Będę do niego strzelał. Ej no, latarka naprawdę słabnie, ty no widzicie to?
No tak.
Będzie Run Forest Run. Przez Forest.
No.
Trzeba zbierać baterię, a nie, to nie ta gra.
Mario.
Jaka Maria, mówię SCP.
No do diabła, tam nic nie widać, nie wiem gdzie idę.
SCP.
Ale SCP Containment Breach czy to jak schodzisz po schodach?
Containment, tam można baterię zbierać. Nie wiem po co, ale może.
Manama.
No odwróciłbym się za siebie naprawdę, ale nie.
Wiem, bo ręka świerzbi, ręka świerzbi.
Ręko puść no.
Ale nie rób tego.
Nie zamierzam, chcę wygrać tę grę. Jak za pierwszym razem wygram, to będę...
<laughs> Co ty mi wysłałeś?
Co ty mi wysłałeś? No znowu siatka.
No tak. Więc nie chodzisz po ścieżce, tylko w lesie błądzisz.
A gdzieś tu jest siatka jakaś, czy był ścieżka?
Czy ścieżka? No, według...
Znowu siatka, dobra, to idę w tę stronę.
To jest szlak niebieski.
A nie czarny.
Kurw! Nie! Mendo, gdzie ty jesteś?
Idziesz w niego, idziesz.
Nie, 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 to idę tu, wal się. W stronę siatki, ale pójdę sobie od ciebie, wal się.
Ale...
Mendo, myślisz, że mnie złapiesz?
Cię widzi.
A ja jego nie.
On cię słyszy.
No i cieszy mnie to bardzo. Niech na mnie wyskoczy, Hona solo krzyżem.
Bluzgaj na niego, bluzgaj.
No co ty?
Posłuj mu oczy, on nie ma.
Myślałam, że to on, a to ten ubrudzony monitor.
A widzisz?
No, monitor dodaje klimatu. Nic się z ekranem nie dzieje. Nic się nie dzieje. No gdzie ja krążę po tych lasach? Nic nie widać. A 25 FPS-ów nadal. Mam nadzieję, że na siatkę nie trafię tak szybko.
Trafisz.
Ech, dobra, gdzie jest ten zasrany tunel? A tunel jest obustronny, nie?
No.
Taka gra w porządku, nie trzeba mieć żadnych skilli. Tak.
No, tutaj to musisz mieć zdecydowanie fart i jaja ze stali.
Psychika, psychika.
Żeby nie wyłączyć jak. Nie powiem kto.
A kto wyłączył? Powiedz tylko pierwszą literę.
No ty.
Ale nie, bo to by się strasznie ścinało na kompie, to się nie dziw.
Nie.
Jak ty nawet 10 FPS-ów w najmniejszym okienku nie miałeś. Sorry, że się śmieję z twojego kompa, ale tak... Co jest? To jest droga? Dobrze idę?
Tak. Jeśli nie ma drzew wokoło, to jest droga.
No to super. O, no
Jest. Czyli tu już
Co to jest?
nie!
byłeś.
Byłem tu. Symbolicznie. O kur...
Poszukaj nie.
Był?
Tak!
Nie powiedziałeś nóg?
Widziałem ja. Ale się przestraszyłem na serio.
<laughs>
Cicho.
Ja nie mogę, jaki ci
No, następnym razem ty zagrasz.
Dobra. Jak będziesz tamty Mendo,
O, kibel.
Nie, to nie ty.
nie wchodzę, wal się.
Tam już byłeś, więc...
Ale jaki strach, jaki ten. Ja naprawdę nie myślę, że można się tak przestraszyć, jaka bania, nie?
<laughs> No, jeszcze ten dźwięk.
Kamera w dół. Dobra.
Tu.
No przestań. Muszę teraz się wyczyć. Ale dobry moment wybrał męciarz, naprawdę.
No wiem, ta gra jest epicka. Chyba.
Ile mam kartek? Jakoś się sprawdza? Tab, nie wiem.
4.
Czekaj.
Tamten podobno mapa.
Co to? Mi się wydało, że słyszałem sapanie.
Mhm.
Masz, przestań. To jest wiatr, ja myślę, że jakiś pies.
Szczek, szczek, szczek.
Mandat, kurde.
Off. Jeszcze nie.
Ej, a na razu ani razu nie przekląłem, nie? Ani razu.
No.
Nie.
No.
Jesteś lepszy. Niektórych zagrajmerów, zagrajmerów.
Nie klep go, bo będzie przykro, bo się wystraszy.
Nie, nie, no młody. Mam nadzieję, że na tego frajera nie trafię. Playthrough oczywiście pierwszy z tej gry będzie mój, a drugi zagra.
Nie.
Zagrasz, zagrasz.
Ja nie umiem w ogóle.
Tak.
Wszystko ci powiemy ładnie.
Już.
No siatka.
Siatka.
Nie, nie. Kur... Ty gnoju! Jaka menda! Jak mnie złapałeś? Nie patrzyłem na ciebie.
Wystarczy na jego nogę się spojrzeć.
Ojojoj.
Ty gnoju.
Co? Czyli Gosia około.
To już koniec, tak?
Będzie cenzura na jej imię, nie bój się.
Ja mogę imię swoje podać i tak nikt tego nie znajdzie.
I tak.
I tak znajdą. I tak widać.
Wiadomo.
<laughs> Ale no to jest wredne.
Teraz to na pewno.
Widziałeś, patrzyłem normalnie i mnie...
No na nogę, wystarczy, że na jego model zobaczysz.
Ale był strasznie blisko.
No ale z daleka wtedy go widziałeś i...
Chciał mnie od tyłu chciał mnie wziąć, pedał.
O nie, zboczeniec.
Kurde, zboczeniec.
Pedofile. Dobra, dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. To chyba F10, tak?
A następny.